Hej, jest wtorek, 30 lipca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. Nadaję do Was z przeszłości, dlatego robimy quizy ze Sporcle, ponieważ mnie nie ma i nie mogę zrobić quizów tych, które wychodzą codziennie, ale za to możemy odklikiwać backlog ze Sporcle. Dzisiaj będzie m.in. znowu powrót do dylematów. Będziemy szukali Hidden Objects, ale zaczynamy i tak, żeby być na drodze do dokończenia quizu, w którym wybieramy siódemkę aktorów z jednego filmu, musimy ich wskazać poprawnie. Później dostaniemy następny film, z którego będzie 6 i tak aż do jednego. Ok, Birds of Prey. Żebym zapamiętał więcej, co tam się działo. Ewan McGregor na pewno, Jurnee Smollett na pewno, Margot Robbie, która jest tutaj też, Mary Elizabeth Winstead również, Rosie Perez też pamiętam i zostawmy dalej, bo mam pomysły. Na przykład Ali Wong, ale nie chcę się pomylić. Promising Young Woman, ok. Bo Burnham, Carey Mulligan. A to było ok, bo tam było faktycznie sporo aktorów, tylko oni grali w małych, krótkich rolach. No właśnie, i to jest martwiące. Ten film będę musiał sobie zostawić, mimo że oglądałem, ale to też już było jakiś czas temu i nie pamiętam wszystkich. Wonder Woman, Chris Pine, Gal Gadot. Czy Christopher Mintz-Plasse grał w tym filmie? Chyba nie. Kristen Wiig grała. Pedro Pascal grał, a chciałem go zaznaczyć w innym filmie. I idziemy dalej. O Boże. The Croods. Nicolas Cage. Nie wiem, Anya Taylor-Joy, nie? <laughs> Idziemy następne. Bad Boys for Life. Martin Lawrence, Will Smith i ciężko powiedzieć. The New Mutants. To jest Anya Taylor-Joy. Nie wiem, czy Emma Stone. I Sonic the Hedgehog. Jim Carrey. Ali Wong. Vanessa Hudgens? Nie. Promising Young Woman? Vanessa Hudgens? Nie. <laughs> Laverne Cox? Nie wiem, skąd to wyciągnąłem. Christopher Mintz-Plasse był faktycznie. Alison Brie pasuje, bo gra koleżankę. Czy może Wonder Woman? Nie, no jest przecież Robin Wright. Okej, o czym ja gadam. Emma Stone w Croods. Maisie Williams może? Nie wiem, kto to jest Cloris Leachman. Maisie Williams jest w tych Nowych Mutantach. Ok, 82%. Kurde, moderate, czyli taki dosyć trudny. Cloris Leachman nie wiedziałem. Ella J. Basco, ok, fair enough. Promising Young Woman, Jennifer Coolidge, nie pamiętam jej. Ryan Reynolds i Vanessa Hudgens jest w Bad Boys for Life, co może powinienem faktycznie zgadnąć. No dobrze, no nie jest to świetny wynik, ale kilku nazwisk nawet po prostu nie rozpoznałem. No i mamy krzyżóweczkę. Pierwsza litera z każdego filmu i będziemy mieli ułożone normalnie słowa. Quantum of Solace, Us, Interview with the Vampire, Terminator, Up, North by Northwest, Despicable Me, Out of Africa, Alien, Tootsie, Old School, Men in Black, Doctor Strangelove, Once Upon a Time in Hollywood, La La Land i coś na L. Uuu, nie? Nie, to nie może być na L, to jednak nie Doll. Evita. I mamy całą zrobioną. Quit, Undo, Atom, Doll, Quad, Undo, Idol i Tone. To jest Evita, bo próbowałem poznać młodą Madonnę, trochę ciężko, bo mi przypomnij sobie. I mamy 25 filmów, musimy znaleźć, tak jak w grze typu Hidden Object. Będzie początek tytułu i będziemy musieli znaleźć resztę, klikając na odpowiedni przedmiot, który pojawia się tutaj na tym tle. Strangers on a Train. One Flew Over the Cuckoo's Nest, czyli lot nad kukułczym gniazdem, The Hurt Locker, <laughs> Flags of Our Fathers bym powiedział. Curious Case of Benjamin Button. Pirates of the Caribbean, Dead Man's Chest. I w jaki sposób jest reprezentowany chest? W taki. Raging Bull, Cat in the Hat, Guys and Dolls, Princess Bride, The Lego Batman Movie. Tak wyglądają Lego? Ok. Spider-Man, The Great Cat Detective. Idziemy dalej. Cloudy with the Chance of Meatballs, Meatballs, Rain Man. Czegoś nie widzę. No, na pewno to jest Rain Man. A, tu jest, ok. Pokémon Detective Pikachu, The Elephant Man. Za każdym razem robię coś takiego, że nie do skali i potem człowiek szuka jakiegoś ogromnego, a to był jakiś mały słonik, który sobie stoi po prostu na stoliczku. The Man Who Shot Liberty Valance. Okay, now. What the fuck is Valance? <laughs> The Man Who Shot Liberty Valance. Pillow. Ok, jedziemy dalej. Pan's Labyrinth. Dobrze, że nie kliknąłem tego. Cool Hand Luke. Empire of the Sun. Peter Rabbit. Peter Pan, a z panem jestem. Ford versus Ferrari. Ford. Harrison Ford. Mission Impossible Ghost Protocol, Jojo Rabbit, The Great Cat Detective. The Great Mouse Detective i The Man Who Shot Liberty Valance.
<laughs> O, wow! <laughs> Wyciągnięte z czapki, firanki jakieś takie podwieszone. To jest balans. Totalnie tego nie wiedziałem. 23 na 25. No okej, mogło być lepiej. Ale nie znałem. Great Mouse Detective. Okej, to faktycznie. Nie wiem, czemu myślałem, że jest cat. Dobrze, następny quiz. Tym razem mamy potwory z filmów i szukamy cytatów. It's alive! Jest Frankenstein. Ona powiedziała, że dżungla po prostu ożyła i zabrała go. Zostawimy to sobie, ale bardzo ciekawe. Dżungla ożyła i zabrała go. Ripley. Wiemy, że to jest Alien. Bird to jest pod ziemią, to jest potwór pod ziemią. Tremors. 1000 lat temu rozbija się i zostaje wyrzucone. Dobra, to jest The Thing. Ludzie jedzą ryby, Grogan. Ryby nie jedzą ludzi. Czy to pirania? Hey Seymour, skąd wziąłeś tę dziwną roślinę? Little Shop of Horrors. Herd of Killer Rabbits. Bardzo ciekawe, nie wiem. No ale to może być tylko Night of the Lepus. Ale zostawimy sobie. Prawdziwy Święty Mikołaj był totalnie inny. Coca-Cola Santa to jest tylko teoria spiskowa. Tylko do tego mi pasuje. Mówię, że jestem insektem, który śnił, że jest człowiekiem i podobało mu się to, ale teraz sen się skończył i insekt się obudził. To musi być The Fly. Amazon Manfish. Twoje armie zostały zniszczone, ty torturowałeś i nadziałeś tysiące ludzi. The Mummy? Dracula pasuje? Każdego 23 przez 23 dni będzie jadło, jadło. Wiesz, co je i nie zmuszaj mnie do tego, żebym ci powiedział. Okay, idziemy dalej. Okej, mordercy jedzą mięso ludzi, których zabijają. Cumberland. Trochę to brzmi jak Night of the Living Dead.
Musimy się wydostać z Manhattanu. Cloverfield, super. Zombies. Zombie Redneck Torture Family. Okej, to jest z Cabin in the Woods, jak losują, który potwór zaatakuje naszych bohaterów. Większość roślin je odchody zwierząt, ale ta chce zjeść same zwierzę. Czyli znowu mamy coś związanego z rośliną jedzącą ludzi. Jak jest kaiju, to powiedziałem, że Godzilla, ale jakaś świeża jest, czy nie? Pacific Rim, o. Pantera. Okej. O czym wy tutaj mówimy? 3000 Year Old Walking Talking Corpse, Mumia. Ludzie z ziemi, którzy potrafią myśleć, są tak przerażeni przez tych, którzy nie mogą, martwi. Nasz statek musi być zregenerowany, lepiej zacznijmy, czyli coś. Okej, pasuje mi to tylko do Plan 9 from Outer Space, czyli Eda Wooda, niesławny, jeden z najgorszych filmów w historii. King Kong. <laughs> Czy dałeś im wodę, czy nakarmiłeś się po północy? To są oczywiście gremliny. Tokio. Godzilla. King of the Monsters. The Jungle. Night of the Lepus zgadujemy. Creature from Black Lagoon. Z Dracula. It. A, to jest Jeepers Creepers, ok. Night of the Living Dead. Day of the Triffids, bo czemu nie? Cat People pasuje i She Says. Czemu She Says? Okej, dobra, bo oni tam znaleźli tę dziewczynę faktycznie. Myślałem, że to tylko faceci byli w filmie. Dobra, mamy to i został nam tylko ostatni quiz, gdzie zgadujemy, jakie wybory moralne były w danym filmie. Zrób coś sam albo pożycz mistrza magiczną magię, żeby zrobiły coś za ciebie. To jest fantazji. Okej, piszesz i ta postać, o której piszesz, jest prawdziwa, to jest Ruby. O nie? Okej, myślałem, że to był, bo w Ruby Sparks też tak się dzieje. Mamy rug, słowo, które jest związane nieodwołalnie z filmem Big Lebowski.
To jest Looper. Wybacz uczniowi, który jakby złożył na ciebie zeznanie. To jest oczywiście Whiplash. Jako prezydent Stanów Zjednoczonych spuść bombę na Nowy Jork. Albo pozwól, żeby świat sam się zniszczył. Nie wiem, czy to jest War Games, czy Failsafe, nie znam tego filmu. Get Busy Living or Get Busy Dying to jest Shawshank Redemption. Gone Baby Gone to jest faktycznie jest ten dylemat moralny, albo zwróć córkę do jego własnej matki, albo pozwól jej być adoptowaną przez ludzi, którzy bardziej, lepiej będą o niej dbali. Najlepszy moim zdaniem film Bena Afflecka. Myślę, że ani Town, ani Argo nie mają nic do gadania. Bring John Doe to jest Seven. Kurde, albo brzmi to mi trochę struktura tego drugiego zdania brzmi jak parodia, czyli wybieram Montego Pythona. Okej. To brzmi jak coś o podsłuchu, czyli The Lives of Others, którego nie widziałem jeszcze, a bardzo bym chciał. Some Like It Hot? Okej. Pozwól matce stracić, albo raczej matka straci czterech wszystkich synów w wojnie, albo ryzykuj życia, żeby przynajmniej uratować jednego. To jest Saving Private Ryan. Bardzo smutna scena, jak Tom Hanks jako kapitan Miller prosi go, prosi młodego Ryana, żeby earn it. You need to earn it. Wybierz <laughs> zły tydzień na zrezygnowanie z picia, palenia, kleju i amfetaminy, albo wybierz dobry tydzień do tego, nie wiem, Airplane. O, to jest, będzie dyskusja pomiędzy jurorami w... Boże, to inne słowo jest nieważne, ale chodzi o 12 Angry Men. I mamy wszystkie quizy skończone. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny wyjazdowy odcinek. Pa!